Witajcie w kolejnym odcinku to jest tak skoczyć. Nie wiem, co się stało. Zbugowałem się gra. No. To jest mój klikasz, aha, bo... Dobra. Dobra, głód, spada, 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 spada. O mało. Głodu i śmiertelnie. No dobra. Dobra. Wchodzimy stąd. Wychodzimy. To dobra. Ćwiczymy. Znowu worku sobie.
Aż mi chyba urosną, więc... No dobra, tylko... Ale to było dobre. Nogi mi się nie poprawiam, ale jakoś też wiecie, tak? No to może klatę. Albo nie, tutaj nóżki. A co to daje to? Bo nie wiem. Aha, to jest takie, to są takie ćwiczenia. No dobra, patrzcie, już jakiś level mamy. Odcinek po odcinku, bo gra mi się spodobała. Ale chyba z tego będziemy robić serię też. Nie wiem, może wam się spodoba, może nie. Odcinek po odcinku. Słuchajcie, no nie wiem, może wam się spodoba. O, no i będzie jakaś seria z tego. Czyli? Nie. Może jeszcze, a... Jest wkurzający. Patrzcie, patrzcie. Dobra, patrz. Dobra. Troszkę spadło. Ale osiągnięcia mukowe są. Ja chcę sobie najpierw muły zrobić, wiecie, mięśnie, bo to się bardziej opłaca. Nie chcę instrukcji, może tutaj kolanko jeszcze nie robiłem, wiecie. Pompuj, pompuj, pompuj. Pompuj, pompuj.
Dobra, jest. Troszkę nam pół barku spadło. Nie wiem. Musimy się troszkę otłuścić. No cóż, musi coś takiego być. Musimy coś takiego dać, nie? O, patrzcie. Aż dwa poziomy mi się dodały, to jest dobre. Ja chyba grę oszukałem. Nie o grę oszukałem. A ćwiczyć nie mogę. Oczywiście. Muszę się nażreć. Nie, bo nie umarł. Pączki nie, nie. No to jest zdrowe danie. Co tego zjem? No jest już coś. No i patrzcie, no jest coś. No i oczywiście się najadłem, wiecie. <laughs> To sobie jeszcze te nóżki wyćwiczę. Bo chcę nogi albo ręce skończyć. Patrzcie, no to jest mega gra. Napiszcie, czy wam się podoba, bo to jest po prostu mega gra. Podam wam do niej link w opisie, po prostu bierzecie sobie CDA, wpisujecie na komputerze i wiecie po prostu CDA na komputerze, wpisujecie w Google'ach, czy w Google'ach, chyba Google'ach. No wiecie, najciemniej, tyle się dzieje z tego właśnie. No i możecie sobie włączyć gry, symulatory i wiecie, w tą grę. No i to jest właśnie... O, szyja. Szyję jeszcze nie trenowałem. Patrzcie, patrzcie, to jest mega. To jest mega takie trenowanie szyi. Widzimy się po prostu. Witajcie, skończyłem trening i to jest, patrzcie. Może jakiś może zdobędę. W ogóle mnie jedzenie zabrało. To jest, jakie to jest głupie jedzenie w ogóle. O, level pierwszy. O jest, nareszcie coś z szyi odblokowane. Nie wiem, jak ktoś grał w tą grę, to napiszcie, jak się chudnie. Kiedyś grałem, ale no, sobie tam to fat chciałbym sobie, food, jedzenie chciałbym sobie zmniejszyć albo... A teraz te nogi, poćwiczę te dolne, wiecie, części. A to chyba już koniec na dzisiaj. No to nara, to już jest koniec.